Ja już się śmieję, moi drodzy, do was się śmieję. Dlaczego się śmieję? Bo ruszamy z naszym cyklem, czyli M D M R! Memy dały mi radochę, miniaturki dały mi raka.
M D M R!
Moi drodzy, M D M R. No i tak właśnie się ostatnio zastanawiałem, czy nie zmienić nazwy, czy w ogóle nie zmienić trochę tego cyklu, bo jak już wiecie, te miniaturki w na czasie, to one się trochę pokończyły. I teraz myślę, że zrobimy taki reboot tego wszystkiego. Ja proponowałem, właściwie zapytałem was tydzień temu. O, o, czekajcie. Szakszuka z Red Bullem. Przepraszam was najmocniej. Ale słuchajcie, każdemu się zdarza i nie należy powstrzymywać gastrycznych gazów i dusić ich w sobie, bo potem po prostu dokonacie implozji. Tydzień temu poprosiłem was o to, żebyście mi napisali, jak inaczej mógłby się rozwinąć skrót M D M R i sobie dzisiaj to przeczytamy, ale ja w ogóle się zastanawiam, czy nie zmienić troszeczkę jakby koncepcji tego wszystkiego, żeby był odcinek co tydzień, ale żeby był
Trochę tutaj newsów, trochę tutaj czegoś, trochę tutaj tych miniaturek, czy tam tego, co jest na czasie, trochę memów.
trochę waszych komentarzy. Może taka forma by była zajebista, co wy na to? Dobra, słuchajcie, lecimy z propozycjami zmiany nazwy M D M R. Mefedron dobrze mnie rozjebał. Maciek dużo ma roboty. Może być memy dobre, miniaturki rakowe. Maciek daje mi radochę. Maciek daje mi radochę? Hmm, coś w tym jest. Maciek dużo ma radochy. Maciej Dąbrowski meme review. No dobra, tutaj checkmate PewDiePie sto procent. Maciej Dąbrowski macaratka. Masz dziś mózg rozjebany. Miniaturki dały mi memy. Hmm. Maciek daje memo miniaturki razem. <laughs> O Boże. To wygląda jak partia razem, to taki zlepek po prostu wszystkiego. Maciek daje mi rozkminki. Maciek drze mordę radośnie. Nie.
Radośnie!
Straszne! Masło, drożdże, margaryna, rama. <laughs> To się Mateuszowi najbardziej spodobało, a że Mateusz jest młodzieżowy, to może rzeczywiście to jest bardzo dobry tytuł. Masło, drożdże, margaryna, rama.
Masło, drożdże, margaryna, rama!
Memów dużo, miniaturek również. Memy dały miniaturkom raka. Maciej Dąbrowski mocno rechocze. Mefedron daje mi radość. Moja dupa ma radochę. Maciora daje mleko ruskom. Maciej Dąbrowski muchę rozjebał. Maciek dziurawi małpę rózgą. <laughs> Rózgą przez uzamknięte demon, kurwa. Media dały mi raka. Może dziś mnie rozpierdoli. Moja depresja ma raka. Maciek dowozi mefedron rowerem. Dużo mefedronu, słuchajcie, kurwa.
Głodnemu chleb na myśli.
Mama daje mi rosołek. Macica długo mieli ryby. <laughs> Co? Macica długo mieli ryby. A może E B E B po prostu nazwiemy ten E B E B. Mateusz dużo ma roboty. No strasznie, siedzi kurwa na, na telefonie i słuchawki ma w uszach. Mm, Tomasz Hajto przyjechał samochodem mm, starą baber na pasach M D M R.
Maciek dał mi rozwolnienie. <laughs> Świetne są te rzeczy. Mastka dała mi rzeżączkę. No słuchaj, kurwa. Mózg dziś mi rozwali. Maciek daje memy rodzinie. O tym myślałem ostatnio, nawet tak jak jechałem samochodem. Może memy dla małej rodziny, czy coś takiego. Memy dały mi mamonę, czyli M D M M.
Pierdol, miałeś jedno zadanie, kurwa. Rozwijam skrót, skrót M D M R.
A nie, on potem powie, że to, że to było tak...
Ironiczny.
Maciek dupczy miszon rano. <laughs> Słowo dupczy jest takie, takie kurwa najgorsze. Jak tam, a dup, podupczyłem sobie, <laughs> Boże kurwa. No a potem Maciej Dąbrowski mało rucha, no. Maciek jęczy o algorytmach. Proszę, YouTube'ku. Rak. A może skrót rak. Rodzinna akcja komediowa. Małomiasteczkowy demoralizuje młodych ręką. Nie wiem, co Dawid Podsiadło robi. Mordo, dupnij monsterka, rychło. <laughs> Rychło, dupnij monsterka. Taki tekst mógłby paść w Wiedźminie sto procent. Mikroskop do mrowienia rury. No nie wiem, napiszcie, <laughs> która wam nazwa najbardziej pasuje. A teraz lecimy z memuchami ze strony Zdupynator, znaczy w sensie z grupy Zdupynator na Reddicie. Lećmy z tym! Kiedy śmieszkowałeś w klasie i facetka dzwoni do rodziców, ale dałeś jej numer do telepizzy. <laughs> Przecież się zorientuję. Chyba że w telepizzy jest jakiś przytomniak, który uda twoją mamę. Hej, tato, idę na randkę. Tata, świetnie synu, potrzebujesz gotówki, syn. Nie potrzebuje, on płaci, tata. Słuchajcie, no ja pierdolę, kurwa, jak płaci, to co się dziwi? Powinien się cieszyć. <laughs> Kutas, no tak. To jest najlepsze, jak nazywasz w taki sposób postaci w grach. Kutas. Hi, Szynkwas. Let's take a look at your kutas, shall we? Oh, what a small kutas. It's rather cute, I'd say. Diglett? Who's that Pokemon? No, Sprinkles! <laughs> To był kot Angeli, on umarł i potem ona się denerwowała na Dwighta przez to. Chudzian. <laughs> I ja miałem taką klatę, kurwa, tylko nie miałem tylu mięśni mimo wszystko, jak miałem, kurwa, z piętnaście lat. No to dokładnie tak wyglądałem. Nie, żeby się coś jakoś super zmieniło. Brain.
<laughs> Tak.
Mózg. Pacnij w to. Dlaczego? Po prostu to zrób. <laughs> To jest prawda. Tak samo jak widzę gdzieś folię, taką mocno naciągniętą folię, na przykład w Ikei, przechodzę tylko tym ołówkiem, tak <laughs> dziury robię w tej folii. Mistrzostwa Europy w wypłaszczaniu krzywej Mateusz Morawiecki. <laughs> Delfiny wracają do Wenecji, tymczasem w paczce lejsów. Tak, Pokémon Tazos! Z Dziewitem zbieraliśmy Tazosy, kurwa. Byliśmy za starzy już na to, ale zbieraliśmy te Tazosy. I mieliśmy taką frajdę, że mamy te Tazosy. I ja je mam gdzieś w domu rodzinnym.
Takie kurwa tazosy, za które dostałbym miliony dzisiaj.
Umierają tam, gdzie jest najwięcej pięć G. Moja córka mieszka we Włoszech, jak mi powiedziała, jak w Bergamo umierali, że to tak jakby się grillowali na patelni. To raczej nie jest koronawirus, ale w połączeniu z pięć G tak to wygląda. Córka niech dealera zmieni. No ale kurwa, ale ludzie tak, tak myślą naprawdę. English is the best language to communicate with others. Dlaczego wszyscy mówią po angielsku, macie mówić po polsku? Horror Den. I own and kill people in their own dreams. Horror now. Wee-woo! To jest Siren Head. Tymon o tym mi mówił, że jest taki Siren Head, który coś a la Slenderman, tylko z takimi kurwa, no tymi syrenami.
Ona. Przyniosłeś kondomy? Nie. Ona. Tędy. <laughs> Do tej brudnej dziury. O Boże, ja nie wiem, kurwa, z jakimi wy, kurwa, kobietami sypiacie, że myślicie, że tak wygląda, kurwa, odbyt.
Obsrany taki.
Kurwa, naprawdę. Chuj z tymi memami. Czas na moje. Moja laska, która zobaczyła jakąś gówno wyprzedaż ciuchów. Ja. Szczególnie online, kurwa. Kiedy piszesz sobie słodkie es em eski z miłością swojego życia, a twoja laska ciągle pyta, z kim piszesz. Już piszesz sobie, z nikim, kurwa. Mark Zuckerberg. <laughs> Jak wszystkie ludzie, lubię spacerować za pomocą moich ludzkich nóg i wykonywać normalne ludzkie czynności, jak patrzenie w telefon czy ciągnięcie psa na linię. <laughs> Spacerowanie jest powolną czynnością, jako że ludzkie kolana <laughs> wyginają się tylko w przód. Kurwa mać, co on? Przecież on jest bocianem! Pół reptilianin, pół bocian. Tygodnik nie. Oczka wodne, co o nich sądzicie? Płaczący Hołownia. Jest to zajebisty mem, kurwa, ale tygodnik nie robi prześwietne, kurwa, rzeczy. Ma pan już dziewięćdziesiąt siedem lat, jaki jest pański sekret? Raz obciągnąłem nieznajomemu za zegarek. Chodziło mi o sekret pańskiej długowieczności. Jem dużo warzyw i owoców. <laughs> Stary mem, ale śmieszny. Czy wiesz, że przeciętna osoba rocznie połyka osiem masztów pięć G podczas snu? Ale to jest prawda, słuchajcie. Wy sobie tam śmichy chichy, kurwa, ale to jest prawda. Kim jesteś? Zapytał Gonciarz, po czym dodał, ja jestem artystą. Nie zesraj się, odpowiedział lis. Jest to kurwa tak idealny kadr z Małego Księcia Antoine de Saint-Exupéry'ego, kurwa! Krzysiu wie, kurwa, że to są oczywiście żarty i on też pewnie się bardzo śmieje z tych memów, a ten jest kurwa wybitny. Gif. Gif is a Chinese exceller. <laughs> Daj. Czyli chiński sprzedawca jaj. Wpadliście na to, kurwa, w podstawówie?
No chyba nie.
Stanisław Wyspiański, lektura <laughs> Wesele. Jest Majdan ze swoją... W co on się kurwa ubrał wtedy? Ja pierdolę. Był pół rycerzem, pół kurwa czeskim hokeistą, pół kurwa kosmitą. Mógłby spokojnie do Big Brothera pójść. Testujemy jakieś kiepy, które <laughs> ukradłam żulowi. X D D D. Hejka Tulenka. Słuchajcie, w skali Mateusza to jest najśmieszniejsza rzecz dzisiaj.
Dostaje pięć Mateuszy ta rzecz.
Azor, Azor, wracaj. Przepraszam, on zawsze, zawsze podbiega do pięknych kobiet. Gdyby Mateusz miał psa, to tak by kurwa robił zawsze, podejrzewam. A to jest kurwa, oczywiście z Dark Soulsów ten, który był tam ten szkielet taki.
Wkurwiający.
I'm a savage, classy, coś tam, nie wiem, nie jestem normikiem. Janusz Korwin-Normikę. Mamy Pride Month, więc pamiętajcie, że lesbijka może też być czasem biseksualna. Karolek, no kurwa, od Karolka niedaleko do Karolinki. To jest tak kurwa dobre, jest to kurwa Krzysztof Bosak i Grzegorz Braun jako psy.
I wyglądają kurwa no idealnie po prostu jako psy. Idealnie.
Wyśmiewasz mnie w internecie, a ty to robisz ironicznie. W takim razie to nic złego. Pamiętaj, śmiech to zdrowie.
A to prawda, kurwa, no prawda! Co masz do wiatraka, ty drożdżowa kurwo? Co ma piernik do wiatraka? Co masz do wiatraka, ty drożdżowa kurwo, co? No. Mówisz, że nie lubisz policji, a jak się stanie coś złego, to kto przyjedzie dwie godziny później, żeby spisać, co się stało i olać sprawę na zawsze? Ja pamiętam, jak mi porysowali samochód, kurwa, poszedłem na policję. Tak im się, kurwa, tego spisywać nie chciało i powiedzieli mi, no musi pan poczekać, aż przyjdzie gość, który, który spisze pana zeznania. Czekałem trzy godziny, kurwa, trzy godziny, a spisał zeznania, kurwa, koleś, który siedział naprzeciwko mnie po prostu cały czas. Siedział i sobie coś tam robił na telefonie i tak dalej. No zajebiście. Kiedy jesteś u kolegi i czekasz, aż skończy zbierać opierdol od rodziców. To była chyba najgorsza rzecz. Kolega mnie przyprowadził, Wojtek taki, kurwa, do bloku numer dziewięćdziesiąt na tysiąclecie. I mówi, dobra, no to chodź, to wbijaj do mnie, tylko powiem mamie, że, że przychodzisz, nie? Mówi, poczekaj chwilę na korytarzu. Czekam chwilę na korytarzu i słyszę, jak krzyczy na niego mama, kurwa. Mieliśmy tam z dziesięć lat. No ale czekam na tym korytarzu.
I on już nie wyszedł.
A ja tak czekałem czterdzieści minut, że może kurwa jednak wyjdzie. Chuj nie wyszedł, a nie mieliśmy telefonu, żeby się komunikować. Kochani, wszystkie memy, które miałem dzisiaj, pyk! Jestem na czasie i tracę tutaj zasięg. Na pierwszym miejscu Kizo Art! To jest niemożliwe, ale Kizo jest bez samochodu, kurwa! Jest w drezie, co prawda, ale jest bez samochodu! A gość mu właśnie teraz go chipuje w tym momencie, robi mu zastrzyk z chipa, żeby go kurwa kontrolował Bill Gates. Memeszki ze smoczycą, ale wszystkie słowa musimy rymować. Kasper Ritz. Hmm, wygląda to dziwnie, wygląda to jak wstęp do pornosa zdecydowanie. Jak nie oblać matury, to też wygląda jak wstęp do pornosa, ale to są waksy, więc tutaj...
Nie ma co się dziwić.
Bijemy rekord świata w jedzeniu paluszków i mnie kurwa nie zaprosiliście do chuja!
Przecież ja kurwa jem pa paluszki dobrze, w sensie lubię jeść i dużo jem.
Kurwa! Kuchnia W K i tak podświetlone na żółto i biało i taka szachownica z tyłu. Zawiedliście mnie. Najgorsze sytuacje w plenerze. Jak pierdzi ci laska w mordę, kurwa! To może nie podchodź do niej, kurwa, co? Gęsi pępek, kurwa. Dobra? No jest Adbuster, Adbuster tele, kropka, za, kropka, kupy. Pneumatyczny odtykacz. No jest Adbuster, jest przekreślone, jest gówno w tym, w kolanku. Tak to się chyba nazywa profesjonalnie. Jest ta przepychaczka, shotgun odtykacz. Jest bardzo rakowo, ale Adbuster lubi tak rakowo przypierdolić. <laughs> No ale skoro już przy raku jesteśmy, Adrianna Skon! And Alan Cyprysiak! Ta matura, Miley Cyrus, kaszeta, budzik, plecak, kurwa, zeszyt, ta matura, napis i oni wycięci z różnych kurwa kadrów, wsadzeni żółto-niebiesko. No i jest to rakowe, jest to typowo rakowe, no ale... Nie, nie spodziewałem się czegoś innego. One, two, three, wypierdalaj go! Podnosimy najcieńszy młot na świecie, znowu warszawski koks i podnoszą. Ja Jezu, zaraz się zesram!
A, nie wsadzaj mi go do kupy!
Sebastian Fabijański, Dirty Dancing, P S sorry. Sorry, no tak, wiadomo, że kurwa szkoda było jeszcze jednego R kurwa na to sorry, że teraz się mówi sorry bez kurwa dwóch R. Sebastian Fabijański z łezką kurwa w oku. No słyszałem to, słyszałem to i te zaczepki kurwa do Quebo są tutaj.
Tak kurwa głupie, że to się w pale nie mieści.
A to jest taka niekonsekwencja, że no mógłbym coś z Quebo nagrać, nie chcę już tutaj takiego rozgłosu, nie chcę się wybijać na Quebo. Kurwa, nie, cała druga zwrotka o Quebo. I to nawet nie o Quebo, że kurwa coś tam muzycznie zarzucone, tylko zarzucił mu, że Quebo zerwał z dziewczyną po siedmiu latach i że to ona odpowiada za jego wizerunek i to dzięki niej w ogóle to wszystko. Kukon i Magiera, fajna miniaturka, podoba mi się ta ikonka, czarne B M W płonące, ładnie to wygląda. <laughs> Kurwa, noc stanie się jasna, jasno jest Krzysztof Jackowski. A w nocy będzie ciemno, tak powinna się nazywać. Takie oczywiste przewidywania, w nocy będzie ciemno. Pamiętniki z wakacji, ale witajcie w Smrodowie. Co? Lakarnum. Brud, smród, ja pierdolę. Jakie to złe! A tu też jest ten lakarnum? Szalone pranki? Haki. <laughs> Wygląda tak trochę, tylko jak taki dojebany lakarnum. Przerażająca prawda o Sasha Grey, Borbob T V, kurwa, że co? Aha, dobra, to Borbob T V, dobra, to oni na śmiesznie to robią, ale po co? Jak kamerzysta takie kurwa coś na głowę sobie dałeś, stary. Nie trzeba, nie trzeba. No dobra, słuchajcie, to przeleciliśmy sobie miniaturki, przeleciliśmy sobie memy, przeleciliśmy sobie komentarze wasze, więc no jest fajnie, jest fajnie, tak e, trzeba się zastanowić, jak zmienić tę nazwę tego cyklu, zrobimy jakiś reboot czy coś tam. Nie, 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 nie wiem dokładnie co i jak. Dobra, to tyle, moi drodzy, patrzymajcie się, hej ho!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.